By ona żyła i działała w nas i przez nas. By ona żyła i działała w nas, by ona żyła i działała w nas, by ona żyła i działała w nas i przez nas. Niepokalana.
Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec.
Się zupełnie. I kiedy świat się wali, i kiedy sztorm szaleje, w ramionach Twoich chcę zanurzyć się zupełnie. Z Tobą jest bliski każdy brzeg. Z Tobą nie boję się już bać. Z Tobą jest bliski każdy brzeg. Z Tobą nie boję się już bać. I kiedy świat się wali, i kiedy sztorm szaleje, w ramionach Twoich chcę zanurzyć się zupełnie. I kiedy świat się wali, i kiedy sztorm szaleje, w ramionach Twoich chcę zanurzyć się zupełnie. Twoja ręka silna jest, Twoje ramię chroni mnie, tak bezpiecznie czuję się przy Tobie. Ty oddalasz to, co złe, przyszłych dni nie boję się. Wiem, że moje miejsce jest przy Tobie. I kiedy świat się wali, i kiedy sztorm szaleje, w ramionach Twoich chcę zanurzyć się zupełnie.
Cała ziemia, cała ziemia, cała ziemia Panu odda cześć. Chwalę o poranku, chwalę Cię o zmroku, chwalę Cię, gdy mi przybywa lat. Chwalę Cię w radościach, chwalę Cię w zmartwieniach, chwalę całym sercem każdy czas. Gdybyśmy mogli poznać tę potężną moc miłości Twej, na wieki byśmy już wielbili Cię. Niech cała ziemia, cała ziemia, cała ziemia Panu odda cześć. Niech cała ziemia, cała ziemia, cała ziemia Panu odda cześć. Niech cała ziemia, cała ziemia, cała ziemia Panu odda cześć. Niech cała ziemia, cała ziemia, cała ziemia Panu odda cześć.
Szósty dzień naszego pielgrzymowania. On jest zawsze związany z sanktuarium w Smardzewicach. Jest to już po połowie. Już każdy może mieć dużo w nogach. Już każdy może przed pierwszy kryzys, tak zwany kryzys dnia trzeciego. Dzisiejszym tematem naszego pielgrzymowania w tym roku, z wiadomych względów duchowym, w formie duchowej pielgrzymki, stawiamy pytanie, gdzie jesteś, Panie? Ewangelia dzisiejsza opowiada o obumarciu ziarna i powstaniu nowego plonu. Ten temat Ewangelii z tematem naszego dnia dzisiejszego bardzo jest ze sobą podobny. Dlaczego? Ponieważ by w ogóle wyjść od pytania, gdzie jest Bóg, musimy zadać sobie następne pytanie, czy my jesteśmy w stanie, jako ludzie, faktycznie szukać Boga. Kiedyś na jednym z wykładów mój profesor powiedział taką rzecz, że jako człowiek nie jestem w stanie poszukiwać Pana Boga. Dlaczego? Bo jestem stworzeniem Stwórcy.
Dało mi to troszkę do myślenia, ponieważ przeglądając różne plakaty rekolekcyjne, różne rzeczy gdzieś tam na tablicy na Facebooku, pojawia się wielokrotnie rekolekcje, na których znajdziesz Pana Boga. Wychodząc od tego, że nie jesteśmy w stanie znaleźć Pana Boga, musimy mieć nastawienie, że ja jako to stworzenie muszę dać się Mu znaleźć. Ja jako stworzenie muszę dać się Mu znaleźć, ponieważ On jest tak wielkim absolutem, tak wielkim Bogiem, że ja mam za mało siły, jako człowiek, jako chrześcijanin, za mało siły, by go znaleźć. Przypomina mi się tutaj jedna taka sytuacja nawet z tego miejsca, gdzie spowiadałem jedną osobę rok temu, po prostu podeszła, poprosiła przed mszą świętą o spowiedź i właśnie w tym miejscu dokładnie to samo tej osobie powiedziałem, że na pielgrzymce ja muszę dać się znaleźć Panu Bogu. Mam na to 9-10 dni, na to, by pokazać się, że ja jestem, Panie Boże, do Twojej dyspozycji. Wielokrotnie podczas doświadczenia konfesjonału, będąc jak zarówno spowiednikiem, jak i penitentem, doświadczam tego w dwójnasób. Kiedy spowiadam osoby, które u spowiedzi nie były 10, 20, 30 lat, bardzo często właśnie też gratuluję tym osobom, że dały znaleźć się Panu Bogu, że przyszły do konfesjonału. Nie wnikam, jakie były ich motywy. Jedynie pokazuję im, że to, że one przyszły do konfesjonału po tylu latach, to nie jest zasługa w 100% ich, tylko w 100% zasługa Pana Boga. Mam w Grodzisku, gdzie posługuję, gdzie wikariuszem jestem, zazwyczaj siedzę w jednym z konfesjonałów w środku i nade mną jest, nad konfesjonałem jest scena syna marnotrawnego. I zawsze jak wyczuję, że ta osoba naprawdę z serca się nawraca i pragnie po tych 10, 20, 30 latach podejść do Pana Boga, zazwyczaj ta osoba wtedy myśli, że Pan Bóg będzie teraz złościł się. Złościł się, bo przez 10 lat, 20 ktoś nie dawał się mu znaleźć. Ktoś nie dawał się mu znaleźć. I bardzo wtedy, <clears throat> jak mam taką sytuację, proszę tą osobę, tego penitenta, którego spowiadam, żeby spojrzał na górę. A wtedy zazwyczaj pojawia się uśmiech na ustach tego człowieka, bo widzi scenę syna marnotrawnego, który wraca do ojca. I dokładnie tak samo mówię Że zobacz, to dzieje się w tym momencie. To dzieje się w tym momencie. Pan Bóg cię znalazł, Pan Bóg cię znalazł, szukał ciebie przez 10-20 lat, ale znalazł cię dlatego, że ty jesteś w stanie otworzyć ręce i powiedzieć tak. Teraz przychodzę i teraz wychodzę jak na jakąś polanę i Panie Boże, szukaj. Panie Boże, jestem do Twojej dyspozycji, Ty jesteś w stanie mnie znaleźć, bo ja się na to otworzyłem. Ta osoba, która patrzy wtedy na sufit, na malunek syna marnotrawnego, wówczas mówię takie słowa, że to Ty jesteś tym synem, który wraca do Ojca, który wraca do Boga. I co robi Bóg? Nie karze. Nie karze, nie zsyła piorunów na ciebie, tylko przytula. Sprasza przyjaciół, ubija daje utuczone ciele, robi imprezę, ponieważ ty wróciłeś po 10-20 latach. Ale to wszystko jest zasługa twoja. Twoja zasługa, że dałeś się Panu Bogu znaleźć. To pytanie, <clears throat> gdzie jesteś, Panie, również wielokrotnie pojawia się w momencie może rozeznawania powołania. Gdzie każda pielgrzymka ma jakiś taki swój, myślę, mały charakter powołaniowy. To pytanie pojawia się, myślę, że przy każdej spowiedzi może się pojawić, przy mojej spowiedzi, przy Twojej spowiedzi może się pojawić. Gdzie jesteś, Panie? Bo ja grzeszę. Ja jestem człowiek grzeszny. Gdzie jesteś, Panie? Czy, Panie, chcesz takiego człowieka, nie? Gdzie Ty jesteś? Dlaczego nie podtrzymujesz mnie, nie powstrzymujesz mnie od popadania z grzechu w grzech? Na to odpowiedź jest bardzo prosta. Na to jest odpowiedź taka, że no, Pan Bóg stworzył mnie człowiekiem wolnym przede wszystkim. Ja mogę robić, co chcę. Mogę żyć w łasce uświęcającej, ja mogę ją zerwać. To pytanie, gdzie jesteś, Panie, ma w sobie przede wszystkim też taki wydźwięk, tak jak kochająca matka albo kochający ojciec. Zobaczcie, kiedy jedziemy sobie gdzieś na urlop, na wakacje, zabieram swoją rodzinę, dzieci, przyjaciół, znajomych i jedziemy na wyjazd. Gdzieś dalej w moim miejscu, w domu rodzinnym zostaje matka, ojciec, osoby, które kocham. I czy ja, będąc na tym wyjeździe, jestem w stanie powiedzieć, gdzie jesteś mój tato, gdzie jesteś matko, gdzie jesteś mój bracie? Bo ja doskonale wiem, że oni są w tym miejscu. Tak samo jest z Panem Bogiem. Zobaczcie, my, pomimo tego, że możemy powiedzieć, że Pan Bóg jest wszędzie, prawda? Że stworzył, jesteśmy w pięknym, pięknym otoczeniu, możemy powiedzieć, że stworzył to wszystko Pan Bóg. Jak najbardziej. I to jest jakby jakiś znak Jego stworzenia, Jego miłości do stworzeń, miłości Stwórcy do stworzenia.
Ale mamy takie momenty w życiu, gdzie potrzebujemy faktycznie dotknąć, faktycznie poczuć konkret Pana Boga, faktycznie namacalnie Go doświadczyć. I tak jak wracając z urlopu, spotykamy się z mamą, spotykamy się z tatą, spotykamy się z bratem, z dziećmi może. I jest to spotkanie namacalne kochających osób. Tak samo możemy zrobić z Panem Bogiem. Że pomimo tego, że może czasami krążymy w swoich jakichś upadkach, grzechach i zastanawiamy się, gdzie jesteś, Panie Boże. Tak jak będąc na urlopie nie widzimy osób, które kochamy, tak samo nie widzimy Pana Boga, ale doskonale wiemy, że On jest. Doskonale wiemy, że On daje nam swoją miłość, czy daje nam potwierdzenie swojej obecności, ale potrzebujemy konkretu. Potrzebujemy konkretnego spotkania się z Panem Bogiem. I myślę, że w tym roku, z racji na tą pielgrzymkę, która ma wymiar duchowy w 100%, będzie to dla nas duże wyzwanie. Jest to dla nas duże wyzwanie. Szósty dzień, po połowie. I możemy wychodzić z tego, myśląc, czy ja już faktycznie po tych 6 dniach na pielgrzymce spotkałem Pana Boga, czy może jeszcze potrzebuję tych kolejnych 4, 3 dni na to. Ale nawet kiedy jeszcze nie jesteś w stanie odpowiedzieć sobie dzisiaj konkretnie na to pytanie, że tak, spotkałem Pana Boga w tych 6 dniach duchowego pielgrzymowania, to nie załamuj się, ponieważ najlepsze zawsze jest na końcu. Najlepsze zawsze jest na końcu. Jak mogę Go spotkać w tym wymiarze duchowym? Jak mogę odpowiedzieć sobie na to pytanie, gdzie jesteś, Panie? Idziesz sobie na mszę. Idziesz sobie na mszę, czy do świętej Anny na godzinę 20, na ten wymiar takiego pielgrzymowania duchowego, czy do swojej rodzinnej parafii, rano czy wieczorem. Idziesz sobie pielgrzymując do tego kościoła, do Pana Boga i może coś cię po drodze spotkało. Może warto sobie już po tej połowie zastanowić się, zrobić sobie taki rachunek sumienia. Co mnie otacza w tych dniach duchowego pielgrzymowania? To jest ciężkie. Dla wszystkich, dla mnie też. Myślę, że dla każdego księdza, który ma jakąś odpowiedzialność za grupę. To jest ciężkie, bo to jest nowa sytuacja. Ale właśnie te nowe sytuacje, myślę, że o wiele bardziej potrafią wpłynąć na mój rozwój duchowy. Bo nie zawsze będę w stanie pielgrzymować. I to jest ta pewna nauka na odpowiadanie na to pytanie, gdzie jesteś, Panie? Dlaczego ja w tym roku pielgrzymuję duchowo? Dlaczego nie mogę wyjść? Nie mogę tu szóstego dnia usiąść na placu w Smardzewicach i razem z całą pielgrzymką przeżyć Najświętszą Ofiarę. Gdzie jesteś, Panie, w tym całym wydarzeniu? W tym całym wydarzeniu pielgrzymki duchowej? Ewangelia dzisiejsza mówi, że jeżeli ziarno wpadnie i nie obumrze, nie będzie plonu. Ziarno musi obumrzeć i wtedy wyda plon. Przychodzi mi na myśl tutaj jedna z też kolejnych przypowieści o oczyszczaniu winorośli, oczyszczaniu tych pędów, na których powstają winogrona. Kiedy Pan Bóg tam, Jezus tam mówi, że te, które w cudzysłowie możemy przetłumaczyć sobie kocham, te, które dostrzegam, ja je oczyszczam, żeby dawały większy plon. Tak samo z tym ziarnem. To ziarno, które wpadnie w tą glebę, musi najpierw umrzeć, czyli musi najpierw mieć przyzwolenie. Ziarno musi mieć to przyzwolenie, by umarło ze swoich wszelkich planów na wzrost. Może w tym roku, może kończąc pielgrzymkę zeszłego roku, byłeś takim ziarnem, które doskonale wiedziało, że za rok wyjdzie, że za rok będzie pielgrzymować, siedzieć na trawie w Smardzewicach czy w innych miejscach. A Pan Bóg pokazał co innego. To my dzisiaj na podstawie tej dzisiejszej Ewangelii musimy to ziarno mojego pielgrzymowania pozwolić, by to moje ziarno obumarło i by Pan Bóg z tego ziarna obumarłego, które miało pragnienie pielgrzymowania, wielkie pragnienie w sercu pielgrzymowania. Ale to nie był plan Pana Boga na ten rok. W tym roku na pewno, będąc ziarnem pielgrzyma, to ziarno wyda plon inny, duchowy, co nie znaczy, że zły. Szczęść Boże. Ruszamy dalej w trasę. Przy każdych miejscach pasterze błogosławili. W tym roku odbędzie się to również wizualnie. Przyjmijcie na ten kolejne dni, ostatnie dni Bożego pielgrzymowania, duchowego pielgrzymowania. Boże błogosławieństwo, Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
I ponad fale patrzeć chcę, gdy burzą się, dla duszy pokój w Tobie jest. Gdzie pójdziesz Ty, ja pójdę też.
Proszę o podniesienie rąk pielgrzymów, którzy jeszcze nie przyjęli Komunii Świętej. Dziękuję. Zapraszam księży na prawo od ołtarza pod sklepik. Zapraszam księży na prawo od ołtarza pod sklepik. Puryfikacja w kościele. Proszę o odnoszenie puszek do kościoła, na tylny ołtarz. Zapraszam kleryków, zwłaszcza akolitów, do kościoła, na tył ołtarza do puryfikacji. Bardzo proszę kleryków, zwłaszcza akolitów, o udanie się do kościoła i wykonanie puryfikacji. Proszę księży o odniesienie puszek do kościoła i powrót tutaj bez puszek. Proszę o podniesienie rąk pielgrzymów, którzy jeszcze nie przyjęli Komunii Świętej. Główna alejka, tam pod sklepikiem jeszcze, czyli w głównej alei.